On a cold night tonight. On a cold night.
Mamy dziwną sytuację. Strasznie wieje i buja przyczepą. Trochę jesteśmy przerażone tym. I najgorsze jest to, że stoimy pod drzewami i te gałęzie to aż się proszą, żeby się ułamać.
Wow, ale teraz poleciało.
I normalnie siedzimy sobie przy stole.
Normalnie buja nam.
Patrz na choinkę.
Ej,
Choinkę nagraj.
ale buja.
Widzicie to? Ja normalnie siedzę i tu normalnie buja.
Ej, dramat.
No jesteśmy trochę przerażone tym. Chyba wolałabym deszcz.
<laughs> Wczoraj, wczoraj e, siedziałyśmy i mówiłam o tym, jak bardzo relaksacyjny jest deszcz, no to po jakichś trzech godzinach już miałyśmy dość, bo tak walił ten deszcz. Później w, nad ranem e, zaczął mocno wiać wiatr, no ale nie, nie aż tak, żeby nam bujało przyczepą. Teraz to jest jakiś dramat. Ja nigdy takiego czegoś jeszcze nie przeżyłam w przyczepie.
No.
Co prawda nie jeździmy tak długo.
I wszystko przed nami, ale no...
To jest nowość dla pana choinka buja.
No, z, y, szklanką jak buja, zobacz. Normalnie jak jakieś trzęsienie ziemi.
Zaraz może złapię.
Nie wiem, czy to dlatego, że tak blisko morza jesteśmy, czy, czy co, ale kurczę, bardziej to nie ten wiatr mnie przeraża, tylko te drzewa nad nami. A wiecie, ten kto był na tym kempingu pod brzozami, to dobrze wie, że tych brzózek jest bardzo dużo. Mam nadzieję, że są wytrzymałe. Nie wiem, czy ja dzisiaj zasnę w ogóle. Zdamy wam relację jutro.
Idę może zobaczę, czy coś da, na, da radę nagrać.
Otwórz drzwi w ogóle, no. Może być kamery nie wpływały.
Mam nadzieję, że słyszycie, jak tu wieje. Bo widać za bardzo... Oj, drzwi ledwo trzymam. Nie no, drzewami aż tak nie buja.
Ale przyczepą buja.
No dramat.
No buja, normalnie gałęzie tam latają.
Ale konary się tak nie ruszają mocno.
Także
Mam nadzieję, że bez usterek.
tu mamy nowych gości, już powoli się sprowadzają na Sylwestra. Ponoć wszystkie parcele mają być zajęte. No ale zobaczymy. No nas, przed nami nocka nieprzespana na pewno. Wiem, że nie mamy się czego, ma, czego bać, ale no jest to nasz pierwszy raz.
No, <laughs> także jedziemy z tym. <laughs>
Będzie ciekawie, ale wieje okropnie.
No ale centralnie, no.
Poczekaj.
No te drzewa najbardziej mnie przerażają. No, mam nadzieję, że to się szybko uspokoi.
<laughs> Buja jak na morzu.
A ja mam chorobę morską.
Jezu, normalnie wibracje czuję na podłodze, nie? Ale daje.
Choinka zaraz się przewróci. Ktoś był też w takich warunkach? Przebywał? Jak ktoś, to piszcie w komentarzach. No co no. Trzymamy się z tą. Jak coś, to będziemy zdawać relacje.
No. Pa.
Słuchajcie, chyba coś tam spadło na dach. Nie wiem, o co chodzi. Ale taki huk był. I teraz Angelika poszła to sprawdzić. O Jezu. Angelika poszła to sprawdzić. Ale jest grubo, nie? Zaraz zobaczymy, co tam się dzieje. Ale nawet nasze psy są niespokojne. Matko boska, patrzcie, co się dzieje. Trochę jesteśmy tym przerażone, trochę nawet bardzo. I te drzewa normalnie nad nami tak się bujają, że mia- mam ochotę po prostu stąd uciekać. Ponoć do siódmej rano ma tak wiać.
Nie chcę nic mówić, ale strasznie buja tymi drzewami.
Buja tymi drzewami? Cholerka. Nie wiem, czy to będzie słychać. Chyba będzie. Co tam się dzieje w ogóle? Szkoda, że nie widać. A miał być taki spokojny wieczór. Mam nadzieję, że nic nam nie spadło. Bo był dziwny huk.
Teraz to w ogóle nawet strach byłoby jechać z przyczepą.
No nie wiem, co ma być, to będzie, kurde.
I co?
Spadła mała gałązka.
Na, na dach?
Tak, ale to tak, taki huk, jakbym, nie wiem, pół drzewa spadło, a to taka malutka gałązka. No to wiadomo, to jest wszystko cieniutkie, to,
Mm.
to będzie słychać mocno.
No ale dramat, dramat. No na pewno dzisiaj nie będziemy spać.
Do siódmej rano ma tak walić.
No. Patrzcie, co się dzieje. Zaraz nam normalnie choinka spadnie. I weź teraz jedź przyczepą.
Nie wiem, trochę się... No to to w ogóle, to już stajesz gdzieś, nie?
No. No najlepiej z dala od drzew, kurde. Dobra, jak coś to będziemy wam później relacjonować.
Relacjonować. Hmm.
Ale no... Jest grubo. Dobra. Jedziemy z tym. Pokażę wam, co tam się nam przydarzyło. Pierwsza rzecz. O tej klapce, co mówiłam na poprzednim filmie, no nie? Była łamana. <laughs> No to się rozleciała w rękach. Dosłownie. Taką prowizorkę sobie zrobiłyśmy, żeby tam woda nie, nie naleciała. Patrzcie, widzicie? Połowy nie ma. Ale już zamówiłam na Allegro i niedługo, w czwartek chyba, będzie przed końcem roku. Także jedna rzecz. Druga rzecz, trochę bardziej bolesna. Nie wiem, czy będzie widać. Zderzakiem walnęłam w słup. Teraz deszcz pada, tego nie widać, ale jak będzie sucho, to zobaczycie, co tu się stało. No ogólnie zderzak tu, tu po całej długości jest pęknięty. Tutaj lakier pękł. Trzecia rzecz. Łamał nam się siłownik. Normalnie zablokował nam się. Jak chciałyśmy zamknąć bakistę, to coś przyblokowało i śruby po prostu no pod y, opory no pchnęłyśmy bakistą, nie? Na zamknięcie i wyrwało nam tutaj Śruby. I patrzcie, co tu się w ogóle stało, nie? Tam siłownik to tam ciul, no, no trudno, już tam wymienimy go albo zostawimy. Na razie nie będziemy tego tam robić. Tylko trochę mnie tutaj zaniepokoiło, że te śruby są zardzewiałe, to raz. Dwa. Wsadzam palce, a tam normalnie jakby jakieś, nie wiem, próchno? Nie wiem, o co chodzi. Trochę mnie to zastanawia. Teraz powiedzcie mi, co z tym można zrobić? Ściągnąć to całkowicie i kupić to nową szynę? Czy czymś to zaślepić, bo po prostu nie mamy w ogóle pomysłu na to. Nie wiem, szpachlą. <laughs> No i troszeczkę mnie tam zastanawia, nie? Bo tam chyba drewno jest. Tam chyba drewno jest. I teraz nie wiem, czy to kurczę... Bo ogólnie przyczepę mamy suchą. Wszystko tam było sprawdzane. Wszystko jest okej. I teraz nie wiem, czy to po prostu cały ten spód do wymiany, czy jak, czy to rozbierać. Doradźcie nam. Wszelkie rady nam się bardzo przydadzą. Także tak to na tą chwilę wygląda. A tak wygląda kemping. Same brzozy. <laughs> Tam na wprost macie pralnię, kuchnię, sanitariaty, znaczy w sensie sanitariaty to macie tutaj, nie? W tym, w tym budynku macie sanitariaty. Ogólnie pusto jest. No jesteśmy my i dwa kampery. Jest dwudziestego siódmego grudnia. Troszeczkę te drzewa mnie przerażały w nocy. Strasznie wiało.